Gość Radia ZET.
A gościem Radia ZET w wydaniu specjalnym jest Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości. Witam.
Dzień dobry.
No to mam dla pana prezent. Panie prezesie.
Pewnie koszulkę, tak? Nie?
Kubeczek.
Kubeczek, a świetnie, ja lubię kubeczki.
Mhm. Kubeczek.
Kubeczek Radio ZET. Dziękuję, wie pani, to jest tak, że ludzie się kłócą, instytucje się kłócą i ludzie kłócą się z instytucjami i tak to bywa w życiu.
Nie wstydzę się. No i tak to bywa w życiu.
Także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze koszulkę mam.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo. Nie wstydzę. A założy pan?
No.
Nie. Nie, nie teraz. Nie, nie, w ogóle.
Wie pani, to byłoby nieestetyczne.
No nie, no nie, przecież nie. No nie, no nie. Gdzie, jeszcze w czerwonej. <laughs>
60 lat. Nie, nie można.
No zawsze by się pan mógł odmłocić.
Także. Ale to też porządku.
Ale kubek fajny, nie?
Proszę.
Kubek fajny.
Kubek fajny, dziękuję.